Rusza prawą stroną Tempo. W polu karnym uderzenie i mamy otwarcie wyniku.
Draus, Piotr Draus.
Nie minęły dwie minuty i Tempo Cmolas już prowadzi. I Tempo, i Tempo, i już.
Ładnie teraz. I już strzelec bramki Piotr Draus.
Przed pole karne Kaczmarski dwa do zera!
Kaczmarski, Kaczmarski dwa zero.
Nawinął sobie tutaj obrońcę, przełożył na prawą nóżkę. I mamy dwa do zera. Jeszcze aut. Jeszcze Smoczanka. Duszkiewicz w polu karnym.
Dyrkacz do Bartkowskiego. Bartkowski wzdłuż linii i...
I Dyrkacz!
Tak jest.
Dyrkacz jest dwa do jednego. Jest bramka kontaktowa. sześćdziesiąta szósta minuta meczu. dwa do jednego. Tu, tu Suszek ru, ruszył, wpada w pole karne, zagrywa.
Nie ma, nie ma faulu. Suszek. Już jest w szesnastce. Kaczmarski. I
Jest! trzy do jednego, proszę Państwa, super
Tomasz Kaczmarski. osiemdziesiąta minuta spotkania. Podwyższa prowadzenie gospodarzy. Wracają na dwubramkowe prowadzenie. Na dziesięć minut przed końcem są bardzo bliscy osiągnięcia triumfu. Czerwona kartka dla piłkarza Smoczanki.
zawodnicy Tempa Cmolas. Jednak Duszkiewicz <laughs> trzy dwa, ależ błąd, ależ błąd oznaczonego numerem trzy.
Marek Posłuszny.
Pomylił się, chyba chciał się troszeczkę za bardzo zabawić.
No i dał, dał nadzieję, dał nadzieję.
Duszkiewicz to przeczytał. Wpadł w pole karne, uderzył. Jest trzy dwa, jest bramka kontaktowa.